Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na serwerze DragonSurvival kropka E U. Znajdujemy się aktualnie po reset rankingu. Może nam się uda wbić topkę, zostawcie sobie kapkę w górze i dzwoneczek. I zapraszam was na X D M C kropka P L, który startuje w piątek o godzinie osiemnastej. Jeśli chcecie te cheaty nabi-, nabyć, to po prostu zapraszam na poprzedni ma-, materiał, w którym mieliśmy, w którym po prostu prezentowałem od, od A do Z, jak nabyć takie cheaty wraz z konfigiem. No nie, no i czemu ci ludzie uciekają? Skoro i tak ja ich zabiję, nie? To przecież to bez sensu uciekać, jak tylko czas się traci. Dobra, zabici, przynajmniej gość miał jeszcze emeraldy, to dostaliśmy zwrot za efekty, nie? Tepamy się na warpy grupowe T P. Y, mamy pięćset dwadzieścia sześć punktów, a topka ma tysiąc dwadzieścia pięć, no to musimy bić około z pięćset rankingu. Ja chciałem się tepać z jakimiś lepszymi, o, z tym armatka, więc elegancko tutaj będę bejtował. O, strzeliłem mu. No i dobra, i on już jest miazga totalna. Dobra, no i zginął. Emeraldy też miał, armatka czterdzieści coś chyba, o, czterysta dwadzieścia. Mam już pięćset sześćdziesiąt osiem rankingu. Również możecie podsyłać serwery lub po prostu pomysły, co można nagrać po prostu cheatując. A każdy po prostu taki to zostanie wynagrodzony w postaci serduszka lub jakiegoś miłego, miłego odzewu. No nie, no i po co ci ludzie jedzą te refy? O. Skądś kojarzę tą gildię Topkol, po prostu za każdy zakłada taką gildię. Dobra. No nie, no i po prostu zobaczcie, jaka popelina tak zwana. On pewnie zgłasza już na help opie, ale jak widać administracji na Dragonie Survival nie ma. Co mnie w sumie nie dziwi, anti-cheat nie wyrabia, administracja też nie. Dobra, fast Philip, fast kill tak zwany to był, a nie szybki Filip, co on tu w ogóle za enigma. Mamy pięćset dziewięćdziesiąt cztery punkty, ja cię kręcę. Efekty. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Ziomeczek spawna się zmienił chyba, efekty. O! Ile punktów! Darmowe punkciki. Dobra, no jedziemy z nim. Przecież on już <laughs> wrzucił sobie parę pereł, no to ja też sobie, nie? On od razu na help obleci, nie? Bo stoi w miejscu. Tak się nie robi, nie? Panie. Konfidentów nie powinno być. Do, dobra, o kurde, aż X-raya włączyłem z wrażenia. Dobra, emeraldy miał elegancko, więc najważniejsze, jak dopóki się zwracają emeraldy, to jest super, nie? O, i dostałem bana od admina od MatVS. No i robimy zaraz znowu desant na serwer, tylko sobie I P zmienię. Dobra, więc już jesteśmy na serwerze DragonSurvival kropka E U. Kupujemy sobie efekty, rzucamy perłę w ziomka. On ma sześćset sześćdziesiąt siedem rankingu, więc trochę dużo, bo był reset rankingu.
On już, on już jest konfidentem, patrzcie, rzuca perłę w tą i w tą. Nie wiem. Tacy to nie powinni być w ogóle w naszym społeczeństwie, tak? Dla konfidentów nie ma miejsca, jak to się mówi. Ale słaba perełka poleciała. Dobra, odpalam bunny hopa, nie będziesz mi tu jakichś bloków stawiał śmiesznych. I tak, chłopie, padniesz, więc po co ci to? Dobra, więc sobie zjem. On już myślał, że... On już uwierzył w swoje umiejętności, ten chłopak. To jeden Dominiczek. Ty, czemu on nie liże w ogóle? Dobra, też sobie zjem refa, żeby mnie nie zabił, plus pięćdziesiąt dwa elegancko. Ty, ile mam emeraldów? Przecież no te emeraldy to mi starczą na wbicie topki. Bezproblemowo. Dobra, efekty kup- sobie już przygotujemy, po prostu, że klikamy strzałkę do góry i sobie kupujemy, więc elegancko, dobra. Żeby się z tym ziomkiem nie tepnąć, ten Solek, on ma mało rankingu, chciałbym tutaj z tym sterydem się tepnąć. Bo, o, bo im więcej rankingu za gościa, tym lepiej. Dobra, efekty. No i pełen desant, tak? Pełna ofensywa. On nawet pereł nie będzie rzucał, tak mi się, no tak jak czułem. Ej, ktoś tu biegał, myślałem, że admin jakiś. <laughs> Bo słyszałem dźwięk biegania i się już przestraszyłem. No więc całkiem nieźle. Ile mam punktów? pięćset osiemdziesiąt dwa. Dobra. Yy, zmienię sobie może H. Efekty. Dobra, i czekam teraz z jakimś ziomkiem. Ten, z, z tym sterydem też się chyba biłem. A nie, po prostu ze sterydem to chciałem się po prostu wcześniej tepnąć. Efekt. Madman to mat to by był, jakby na te parce padł. Na cheatach bym był. <laughs> Dobra. Ten co od razu leci. No i pełen desant. Czemu oni rzucają perły? Jakby czuł od razu, że mam cheaty. Przecież ja jestem na czysto gram, jak to się mówi. No i cóż, nie chciało mi się nawet jeść. Króliczek P L dostał za mnie itemki plus ranking. A jak wam się spodobał taki materiał, to wiecie co robić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, hej.